Jakie są sposoby posiadania czegoś? Wydaje się, że takim najprostszym, a jednocześnie niestety naj, naj, najpłytszym rozumieniem posiadania, które sprawdza się niestety w dzisiejszych czasach, jest posiadanie, kiedy ktoś mówi, że <clears throat> mam coś, bo kupiłem sobie. Że kupiłem, to znaczy, że to posiadam, to jest moje, to, to mam. Niestety najbardziej płytkie i powierzchowne rozumienie posiadania. Coś, co w każdej chwili zresztą mogę stracić. Co to za posiadanie, kiedy, kiedy to mogę w każdej chwili stracić? Drugi sposób posiadania to jest taki, że otrzymuję coś od kogoś. Jak gdyby stopień wyżej. Mam coś, ale dlatego, że ktoś jest dobry dla mnie. Mam, posiadam, bo ktoś mi oddał coś z siebie. I mówi się, że najwyższy stopień posiadania <clears throat> w wierze chrześcijańskiej to jest sposób posiadania taki, że naprawdę mam to, co potrafię oddać. Co potrafię oddać komuś. Tak naprawdę posiadam tylko to i z tym stanę przed Panem Bogiem, kiedy to, co zdobyłem, potrafię w wolny sposób oddać. I dzisiejsza Ewangelia mówiąca o tym niegromadzeniu tych dóbr materialnych, o tym, żeby mieć wolne serce i wolny umysł od tego, co mogę kupić, co mogę otrzymać. Staniemy przed Panem Bogiem tylko z tym w dłoniach, czego się pozbyliśmy na rzecz innych osób.